Dobry moi kochani, z tej strony ja, Monia, z Alternatywy Perfumowe. Ja bardzo miłej osóbce, którą często oglądam i ona mnie ogląda, obiecałam recenzję dosyć, słuchajcie, kontrowersyjnego waniliowego zapachu. Jeśli chodzi o akordy siuśków, ale to jest jeszcze bardzo mile powiedziane. Słuchajcie, Sex Vanilla Tom Ford, więc jeszcze mi trochę zostało, nawet nie takie trochę, z tego względu, że ja, mimo że jestem osobą bardzo odważną do noszenia zapachów, także tych kontrowersyjnych, to w tym wypadku nie odważyłabym się jednak, słuchajcie, wyjść z tym zapachem na zewnątrz. A już tym bardziej nie do pracy, przed tym przestrzegam. I to bardzo przestrzegam, nawet jeżeli wy pewnych rzeczy nie czujecie w tym zapachu. Bo większość osób niestety czuje. Domyślam się, że przynajmniej co druga. <laughs> Więc może tak, jeśli chodzi o ten zapach, teoretycznie w nutach nie ma nic kontrowersyjnego. Słuchajcie, my w głowie mamy tam gorzki migdał, w serduchu mamy, słuchajcie, wanilię i nuty kwiatowe, a w bazie mamy absolut wanilii, mamy taką cząsteczkę ultra wanilii, mamy tonkę i mamy drzewo sandałowe, więc jak sami słyszycie, tu nie ma nic kontrowersyjnego, natomiast z czegoś nuty uryny się biorą. Nie wiem z czego, większość osób jakby się domyśla, że połączenie gorzkiego migdała z wanilią, ja myślę, że może to cząsteczką ultra wanil, nie wiem, natomiast ja niestety też to czuję. Słuchajcie, też niestety to czuję. Jakby przez ileś dni noszenia, bo sobie wiele razy już testowałam ten zapach, mój nos się w pewnym sensie troszeczkę przyzwyczaił do tego. Natomiast nie nałożyłam tego na zewnątrz, dlatego że większość osób wyczuje tu zapach uryny. Więc jeżeli my nawet tego nie wyczujemy, to wychodząc na zewnątrz jest bardzo duża szansa, że jednak co druga osoba wyczuje. I nie chcę takiego efektu u siebie, szczególnie w pracy, gdzie ja będę pachniała wanilią i będę pachniała tak, jakbym popuściła i się siusiała. Więc nie o taki efekt mi chodzi. Ten zapach zostaje tylko do przypomnienia sobie zapachu, do użytku takiego domowego. Dlatego, że gdzieś, słuchajcie, jak zapach zaczyna przechodzić w już taką bazową część, zaczyna się układać, faktycznie mamy dosyć miłą, taką komfortową wanilię. Natomiast nie wiem, z czego wynika jakby nazwa Sex Vanilla. W jakim sensie jest to seksowne? Czy ma przypominać seks? No nie, nic z tych rzeczy. Więc ja czuję się troszeczkę zawiedziona i wiele osób też. Tym bardziej, że ja bardzo lubię zapachy Toma Forda, więc coś to ewidentnie poszło nie tak po prostu. Zapach ma, słuchajcie, ogólnie bardzo dobrą trwałość. Na początku też trzeba uważać z psikami, Bo kręci porządnie w nosie. Dopiero gdzieś tam później zaczyna przechodzić w tą część bardziej taką bliskoskórną, ale na początku naprawdę tutaj Kubuś skakał, więc troszkę zatrzęsło. No, ale jakby wiecie, później przechodzi w tą taką bardziej jakby bliskoskórną wanilię, ale jednak na początku taki dosyć wyczuwalny zapach. Ale co z tego? <laughs> Co z tego, jeżeli trzeba uważać z wyjściem w tym zapachu na zewnątrz. Czuję się trochę zawiedziona. No. Słuchajcie, jeśli chodzi o inne wanilie, to naprawdę ja uważam, że jest tyle teraz zapachów pięknych, waniliowych, że no nie rozumiem wypuszczania czegoś takiego na rynek do końca, bo konkurencja jest trochę za duża. Chyba że właśnie chodziło o kontrowersję i tylko z tego powodu może ktoś po ten zapach sięgnąć, jeżeli ma kupę kasy. Ale właśnie z tego też powodu ja przestrzegam przed kupowaniem w ślepo, przed kupowaniem większych odlewek, bo po co później macie zostać z zapachem w domu, nawet jeżeli będzie to jakaś tam odlewka. 2 ml, 4 ml, próbka wystarczą. Nawet testy bym powiedziała po prostu w perfumerii. I słuchajcie, ja ostatnio jakby wracam do wanilii sprzed lat. Evolve z Rossmanna, słuchajcie, wanilia ze słoną bryzą, no świetny zapach, świetna wanilia, taka zupełnie inna, taka niesztampowa i bardzo też dobrze się trzyma. No i ostatnio czasomilacz, o którym już wcześniej rozmawialiśmy, ukochana Ceriosa, słuchajcie, 62, więc to taka jadalna, jadalna wanilia z pistacją. Kocham i uwielbiam. I słuchajcie, to są niedrogie zapachy, więc nie rozumiem jakby wypuszczania bardzo drogiego zapachu, gdzie większość osób czuje urynę. No ale cóż, wielu rzeczy ogólnie nie rozumiemy. Zapachy są, słuchajcie, dla każdego, więc testujcie sobie, jeżeli chcecie poczuć kontrowersję. Ja już jakby <laughs> zakończam ten etap. Zostawiam sobie tylko troszeczkę do przypomnienia ewentualnego zapachu i to wszystko. Także pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.